Ty jesteś downem.
Ciulu debilu. Mówiłem, żebyś się pospieszył.
Ty jesteś downem.
Nie, spoko, dobra. Debil.
Ty jesteś downem. Cześć, siemanko ludziska, jestem Zgredzio, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Terrarii multi.pl 1.3.0 50 i za mną jest kurczak.
Dobra, nie pierdol, musimy walczyć. Siema wam wszystkim i to jest debil jakiś,
I patrzcie, co mam. Czemu tak mówisz?
który by tylko gadał jakieś głupoty.
<laughs>
Bo musimy walczyć, już się spóźniliśmy 3 minuty, zaraz nam się skończy noc i będziemy...
Pirata Staffa zdobyłem i przetestujmy, jak to działa.
Bo...
Dobre to jest.
Widzicie, teraz mamy tych, a wcześniej od cholery przychodziło cholera innych piratów i w ogóle rzeczy.
I dobre to jest. No. Co chwilę, czekając na noc, czekaj, już, no biorę, kurde, przywołuj, ja się tepam do ciebie, no.
Więc Zgredzio ja przyzywam, chodź tu. Do cholery jasnej, chodź tu.
Co ja tutaj mam? Szkieletron! Zapomniałem, że ze szkieletronem walczymy.
No przecież mówiliśmy w poprzednim odcinku, że będziemy bić szkieletrona.
No wiem, ale ja tak przez chwilę zapomniałem. Ej, one tam skaczą na niego, te moje.
Celuj mu w łeb. Nie wiem. Mam nadzieję, że tak, bo inaczej będzie trochę do dupy. Unikaj jego zasranych rąk, strzelaj mu w łeb.
Ja chyba skaczą. Trzeba mu zniszczyć ręce na ekspercie, czytałem.
Nie trzeba mu zniszczyć rąk.
Czy trzeba. Ale my go nie pokonamy.
Po prostu go zabij.
Wiesz, jak go pokonamy? Będziemy się co chwilę cofać i chylać, nie? Że to chodzi.
A po co?
No inaczej go nie pokonamy, bo zgniemy.
No to zawsze tak robimy, że się cofamy i healamy.
No. Cztery ręce, panie, czteroręki.
Zresztą aż tak ciągle tego robić nie musimy.
Czteroręki. Jak mi przywalił.
No to unikaj chociaż trochę, a nie tylko napierdzielasz tempo. Zgredzio, Boże.
<laughs> Cię unikam, zobaczysz.
Jakiś ty jest...
No jaki ty jest.
On by go tylko zabił, nie go nie dotyka w ogóle, bo po co? Po co ma go boss zabijać?
Jakiś ty jest.
Ja jestem, tak.
Widzisz. On hopie tymi... A idź, tu hopie zero movementu.
Ciulu. No zero, właśnie ty nie masz movementu, o to chodzi.
Zero no bo jak hopie są laksy, to wiesz.
Ciul jak nie wiem, sraksy masz.
To są... No jak ja widzę, że hopie on się teleportuje.
Poprzednio nie było.
Są. Myślę, że czemu zginąłem?
Czy mógłbyś ożyć do kurwy nędzy, bo zaraz umrę.
<laughs> Nie mogę żyć. <laughs>
Okrążaj go, po prostu go trzeba okrążać jakoś, nie wiem.
Ja i ty byłeś dwa razy teraz w nim i niby ci się nic nie stało, nie? No fajnie.
Dobra, fajnie. Cieszy mnie to niesamowicie Zgredzio, że byłem dwa razy w nim. Wolałbym raczej jakiegoś chłopaka, znaczy co?
Nie, dobra, ja ubieram te twinsy, bo mnie to już denerwuje.
Dobre dżinsy, tylko dobre dżinsy. Co? Ha! Fajne piosenki mi się kojarzą z głowy.
No.
Myślę, że te Retinizery Optimi coś tam będą lepsze, bo one jednak szarżują, jakoś śmiesznie latają w ogóle.
Mhm.
One mogą być lepsiejsze niż tych piratów, chociaż piraci biją więcej damage'a z tego co widziałem.
Ale one, hopie, one, wiesz jak one grają, te piraty. Skaczą do tych rąk tylko i nic nie robią, no.
W sensie do dupy. Ja się cofam.
Nie.
Tu jestem, spokojnie.
Okej.
Się cofnąłem.
Użyję sobie Swiftness Potion. Będę szybciej biegał.
Gdzie ten cfel lata? Tam lata.
Tutaj lata. Kręci się mu łeb, panie.
Łych, ale mi pizgnął.
Kręci się mu łeb.
Się kręci.
Halo. Ile mam potek? 65. Trzeba znowu sobie ich porobić. A, już prawie zginął.
Ja go trafiam? Tam jest łebek.
Kręci się. <gasps> Co to się? Ej!
Zgredzio, nawracaj się.
Broni mi się zmieniają. Palincia.
Dobra, chyba go ściągnąłem na siebie, jak się cofnąłeś. Więc jest spoko. Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Zgredzio, kurwiaj.
No szczylą. Patrz, ale wszedłem w niego, jak jestem głupi.
Jedną rękę możemy rozwalić.
Ale jestem głupi.
Chyba mu padła jedna łapa.
Tak? Bo on ma normalnie 4.
No.
Nie, nadal ma 4.
Tak jest. Dobra. Gdzie on? What the fuck? Się teleportował.
Ej, on się tak śmiesznie teguje tak. No, nieważne. Nieważne! Nagle nic nie było, a nagle było i zginąłem i...
Mhm.
A, nic. Kurde, hosting jak... Zapłać! Kurczak, zapłać.
Kup, cwelu.
No mówię, zapłać.
Kup sobie może internet od razu.
Ja, chłopie, ja mam 50 razy lepszy teren niż twój.
To dobrze, że ci laguje na moim <laughs> cwelu.
No.
Dobra, ródź się już lepiej, a nie dygotasz.
No to powiedz tej grze, żeby już nie było you were slain, tylko you were alive. No właśnie. No dzięki, że go tu przywołałeś.
No to dzięki, że go tam nie ma.
Aha. Fajnie, że ty go...
Blessed Apple znowu wyleciało, będziemy mieli kolejnego tego.
Fajnie, że ty byłeś na spawnie i go tam przywołałeś i przez ciebie zginąłem.
Tak, tak, Zgredzio, tak. Byłem na spawnie i go przywołałem tam.
<laughs> Zobaczysz.
Dobrze, dobrze, że zaraz przez ciebie umrzemy, bo masz lagi ciul.
<laughs> Co za lagi. Yeah.
No ja nie, no nie wierzę w ciebie, człowieku.
Zobaczysz to, co się stało.
Weź, że się ogarnij życiowo.
No ale serio, respię się. <laughs> Respię się, a nagle on tutaj siedzi.
To nie moja wina, no. Ja muszę teraz spieprzać przed tobą.
Nie musisz, jest tak.
Dobrze, Zgredzio, brawo.
<laughs>
Brawo, udało ci się, żyjesz.
Nie, ja już na niego nie patrzę, ja się teraz skupiam na uciekaniu.
Ale nie wierzę.
Moje twinsy niech go zabiją.
Zgredzio, pomóż mi chwilę. O, heal.
Cofam się, cofam się.
Zaraz mu łapa padnie.
Nie no, cofnąłem się przecież. Ja nie mogę z tym idiotą go zostawić, bo przecież on umrze.
<laughs> Jaki ty jesteś głupi. Jaki ty jesteś głupi.
No cofnąłem się, nagle ręka na mnie leci i nie żyjesz, cwelu.
Przecież ja jestem mistrzem Terrarii, co ty tutaj się boisz o mnie? Jak...
No już tak słyszałem w ostatnim odcinku, pamiętam. Takie podobne rzeczy były.
Chłopie, bo wtedy cię trollowałem, a teraz cię nie troluję. Ja, chłopie, taki movement jest.
Tak, tak.
Patrz jak go unikam od środka, widziałeś?
No.
Patrz, widzisz jakie place'y?
W tym samym momencie dostał, co powiedział.
On w ogóle nie wie, co się dzieje.
Dobrze, że większość twoich oczek go nie bije, tylko sobie lata po prostu gdzieś tam indziej.
Nie, biją i te jego potwory biją. Od szkieleta, no.
Incoming! Nie, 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 nie!
Co to się stało?
Mówiłem ci, żebyś się pospieszył.
No ty jesteś... Ty jesteś downem.
Ciulu debilu. Mówiłem, żebyś się pospieszył.
Ty jesteś downem.
Nie, spoko, debil.
Ty jesteś downem. Powiedz mi, czemu zginąłeś?
Tak, ja jestem downem. Mówię mu 10.
<laughs>
Mówię mu 10 jest. Nie, dawaj, nawalamy, dawaj, bijemy go. Nie, Zgredzio, bo jest za późno już, pospiesz się. Nie, no co ty, spoko. Spoko.
Po co bierzesz czas?
Idź pan z takim ciulem w ogóle. Dobra, cięcie rób, bo jesteś idiotą. Pozdrawiam serdecznie.
Nie podoba ci się, dobra, to ja. Jeśli się nie podoba, to ja odchodzę.
Nie nagrywamy, koniec serii.
Do widzenia. Dobra, nie <laughs> nagrywamy.
Ale mówił.
Odchodzę. Dobra, cięcie.
Kurwo zjebie pierdolony. Mówię ci, pospiesz. Nie, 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 spokój.
Okej, my już wróciliśmy, jest godzina 7:00 PM. Za pół godziny przywołujemy bossa. A ja już się bufuję oprócz Gravitation. A co ja tutaj mogę się zbufować?
Pornosem.
Nic nie mogę zbufować. Dobra, przywoływamy staffy. Okej, i przywołuj.
Kliknij sobie tam, żebyś cię zbufowało.
Już możesz przywołać.
Nie, jeszcze nie mogę.
Dawaj. Możesz, możesz, zobaczysz.
Teraz już mogę.
Przywołuj.
No teraz już mogę, no.
Dobra, no. I teraz już musimy go pokonać, bo jak go nie pokonamy, to ja cię zabiję, kurczak.
No grzecznie bądź. To była twoja wina, Zgredzio.
Za drugim razem sztukę, jak się to mówi.
To byłeś ciulem.
Ale nie wiem, jak on mnie zabił, bo patrz, patrzyłem się na chwilę.
No bo był dzień, człowieku, i on wtedy po prostu zabija wszystkich.
Serio?
Rozumiesz to? Tak.
Ale ja jestem słaby w tą terrarię.
Dzień się zaczął, dlatego krzyczałem na ciebie, że nie się spóźniłeś, no.
Ale <laughs> jestem słaby w tą terrarię, że nie wiem takiego.
Ale mnie ciśnie teraz.
Coś tam mieszo. Czekaj, a muszę się podrapać po łebcu.
Czemu mnie tak ciśnie? No to nie teraz, poczekaj, aż go zabijemy.
Nie. Za późno już się podrapałem. <laughs> Chyba bym umarł ze swędzenia.
Oj!
Patrz, jak w niego strzelają, chłopie.
No przez ciebie mnie pod pachą teraz boli, no Zgredzio.
<laughs> A mnie teraz cycek swędzi.
Cofnij się, cofnij się, Zgredzio, do cholery.
Przeżyjesz?
La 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 la. Ło. Nic, nic.
Kurde. Skeleton Prime. No on się nazywa. Skeleton Prime, nie?
Skeleton Prime, tak.
A jest też... Jak ten się nazywał, ten z Transformersów? Był taki Prime też.
No był. Optimus.
Optimus Prime. To jest jego brat. Tak jest w historii.
Prime.
Nie wiem, czy ktoś czytał historię.
Zupa z blada i te sprawy. Cztery Terrarii?
No czemu on się znowu teleportuje? Zaraz mu strzelę.
Bo jesteś słabym graczem Terrarii, oczywiście dlatego.
No dobra.
Nie widzę innych przyczyn.
Spoko, ja strzelam wszędzie, bo ja już nie wiem, ja nic nie widzę, nie?
Ja też nie wiem, gdzie jest, ja po prostu strzelam.
A jak już strzelam,
A mógłbyś do cholery przyjść na tą platformę, żebym go widział chociaż.
to mnie to denerwuje, że mu nic nie robię.
Ty i tak mu nic nie robisz, więc spoko. Mi się cholera zasłania tymi swoimi łapami, to mnie wkurza.
Stój tu na platformie.
No ja tak niezbyt to mogę robić, ponieważ muszę unikać tego idioty.
Nie wiem, czy mam się iść tepnąć.
Tak. Uciekaj!
Aha. Nawet słyszałeś, że klikałem, nie?
Dobrze, dobrze, Zgredzio. Nie.
Klikałem.
Teraz ja jestem martwy.
Klikałem lustro.
Ja jestem martwy, Zgredzio.
Nie denerwuj mnie, bo nie tyle czekałem.
Ja jestem martwy, ja nie dam rady, no przykro mi, no jesteś chujowy i tyle, no co ja ci pocznę na ten temat.
Nie, ja odchodzę.
Dobrze.
Nie ma już.
Ja uciekam przed nim, strzelam do niego cały czas, nie wiem.
Nie będzie już BHT upadł. Nie ma już BHT. Sorry.
Jestem w dupie, Zgredzio. Jestem w dupie.
3 sekundy. Jest. Jest? Powiedz, że jest.
Jest, na sekundę, leci do ciebie, uciekaj na platformę.
<gasps>
To przeżyj do cholery teraz, proszę cię, no.
Uciekam! Ja! Proszę, kurczę, to będzie moje.
No co ja ci zrobię, no.
Jestem tylko summonerem. Co ja mogę zrobić? Jestem tylko summonerem.
Pieprzać. Dobrze ci idzie, jeszcze chwilkę. Jezus, jak to długo trwa. Tylko nie bądź blisko domu.
No. Ale tylko to tylko trwa tak długo, jak się boss zabije.
Dobra, mam.
Tak normalnie to trwa, to tak długo nie trwa.
No wiem, wiem.
Zabijmy mu tą rękę, która strzela tym laserem.
Jestem.
On ma już mało HP. Parę hitów i jej nie ma.
Ja nie wiem, gdzie on jest nawet.
No na platformie, nad platformą. Chodź tu niżej trochę.
Oj. Dwie ręce ma, dobra.
Mam dwie ręce. To już było.
Trzyma, trzyma, trzyma.
Na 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 na. Ej, dobra. To bijmy mu w te ręce.
Ja mu biję w łeb.
Ja mu biję w ręce.
Zabij.
Gdzie on jest?
Bufowałeś się Zgredzio?
Nie, bo gravitation mam. Użyję sobie. To i już tyle.
To najwyżej nie będziesz klikał Gravitation, Boże.
Ja mam tylko jednego buffu, wiesz?
Bufu.
<laughs> Jednego buffu mam. Fubu. O, ręka, ja zaraz mu ją zabiję tą rękę.
Jednego bufu. Ręka napierdala, mnie już od machania, a tu tyle pałek, czeka do possania.
Wow, jakie rapsy, panie.
Nie moje.
A wiesz co trzeba zrobić?
To prawa autorskie.
Piosenkę o Terrarii. Polskie, bo nie było jeszcze.
Nie, bo nie było 100 tysięcy, 100 łapek w takim czasie.
Było.
Koniec.
Było.
Nie było, nie było, bo to miało być do pewnego czasu. Nie było łapek do tego czasu, przykro mi. Skończyło się.
Jakie wymówki robi, to nie śpiewać.
No bo tak było, było ustalone wszystko, kurde, pięknie.
<laughs> Ej, gdzie on jest? Laga mam. Nie widzę nic.
Jest tu, jest tu.
Ja uciekam, żeby mnie nie zabił czasem. Dobra, jest.
Zgredzio. No trafi mnie to łapo pałowemu.
Nie mam już potek na manę i dupa. Teraz to sobie pograłem. Więc nie mogę z niczego strzelać już, wiesz?
Tego strzelaj z czegośkolwiek, nie wiem.
Z niczego, nie mam naboi, niczego. Nie mogę z niczego, sorry.
To się cofnij. Nie wiem, cokolwiek zrób.
Okej. Będę miał manę jak ją uleczę się?
Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Nie, nie da mi many, głupio.
Nie.
Powinien mi dawać manę. Dobra, lecą moje twinsy. To one będą ci pomagać, a ja będę się kręcił.
Tylko musimy szybko, bo zaraz będzie dzień znowu. Mamy chwilę po prostu Zgredzio, żeby go zabić.
No ale ja nie mam z czego. Jesteś teraz samemu.
No to ja nie wiem, no zajebiście.
Jesteś sam. Dobra, fokus jego głowa.
No wiadomo, że głowa, tylko no kurde, już mnie to zdenerwuje.
No co, nie przygotowałem się, za mało many i tyle no. I dupa.
17 kafli Zgredzio.
I jak on mnie bije, to mi przybywa many, to ja będę się dawał bić.
To jakiś czas tylko, żebyś się nie dał zabić, nie?
Tylko się muszę cofnąć. <gasps>
Jezu, leci do ciebie, leci do ciebie, nie dam rady go odciągnąć.
Jest tu, jest tu. Biorę go do ciebie.
To uciekaj.
Bij mu w tą łeb, bij mu w tą głupią łeb.
Dobrze.
Bo ja mam coś takiego, że jak się bije, że jak ja dostaję damage, to mam manę.
Daję 14 kafli. 15 kafli, Zgredzio, lecimy z tym. Damy radę. Znaczy nie damy rady, ale damy radę.
Bijemy mu w tą głupią łeb, czachunie. Ja się cofam.
Dobra.
<gasps> Pierwsza jest, mamy 3 godziny.
7 kafli.
Zdążymy.
3 minuty chciałeś powiedzieć.
No.
Dobra, strzelaj w tą zasraną głowę.
Ja się muszę dać trafić, no dobra. 3. 3 kafle. 2 kafle. No, chodź tutaj niżej, no, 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 no.
Chodź tu, bo nie widzę nic. To no, latali jak debil, chodź niżej.
<laughs> No i co? No ja byłem, wiem.
No uwielbiam takich debilów.
O, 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 jest! O, otwieramy. Oluju! Dostałem ten! Za pierwszym razem! To się nazywa fart, jestem lepszy niż ty. Bo ty dostajesz za drugim razem.
Pokaż.
O kurde, ubieram to. Jeszcze wingsy.
Kolorki zmień.
O panie.
O, jakie ładne.
O.
Dobra, ale lecę zrobić te rzeczy wszystkie, bo po prostu <laughs> teraz to chyba wymagane jest.
O. Za pierwszym. O, ale fart. A to jest 2% na to.
No to nieźle.
I ja jeszcze te wingsy dostałem od niego. Rush. To są od Rusha.
Gredzio, ja ci polecam.
Napiszcie mi, kto to jest Rush. Nie, nie Rush. Co ja gadam? Will. Willowy. Will. To jest Will. Jakiś koleś pewnie z tego
Nie wiem.
no, wiesz czego. Dobra, udało się nam.
Dobra, mam ten wózek, mam ten wózek. Equipable. Okej, equipujemy to. Wózek super.
Jakie spokój.
To teraz tak, ja robię sobie pikaksa.
No. Mechanical battery, dobra. Wózek. <laughs> Dobra, powiedziałeś to przed chwilą, spoko. Skrzynka Zgredzia. Mechanical to.
Brawo, Zgredzio, udało ci się.
<laughs> Gdzie się to robi ten wózek?
Zrób sobie kill off na pewno, przyjacielu.
Gdzie się robi wózek?
Wózek się robi tutaj przy tym craftingu normalnym.
Mechanical card jest. Teraz go usunę, nie no.
Tego nic nie chcę. Soul of Fright. Dobra, co ja tu będę chciał? Flamethrowera nie chcę. Chcę Avenger Emblem, czyli potrzebny mi jakikolwiek emblemat jest.
Szkieleton Prime Maska też nie chcę. A ty też teraz masz na sobie ten? Cen X? Cen?
Ten.
Cenx? Cenx, tak? No to fajnie, mamy od deweloperów mamy...
Tak, mam na sobie. Co się stało? Tulu, coś ty narobił. Po co go przyzwałeś, debilu?
<laughs> Ups. Sorry, musiałem kliknąć. Sprawdzałem, czy noc jest.
Nie no, się daje zabić, bo to nie ma sensu.
<laughs>
Dobrze, że zabiłeś wszystkich, bo akurat sprawdzałem, co mogę zrobić, ale bardzo ci dziękuję, śmieciu. Za bycie idiotą.
Zobacz, jedna przeżyła, widzisz? Ile ona ma HP? 30. Przeżyła.
Goblin w ogóle siedzi na krzesełku.
Bany.
Wyjebane, co się powie.
<laughs> Co będę walczył? Lol. Musiałem... <laughs>
To nie było śmieszne ani trochę.
Musiałem kliknąć i sprawdzić, czy jest dalej.
Żałosne po prostu to było.
<laughs> Sorry. Sorry.
Żałosny człowiek. Oddaj mi teraz pieniądze.
<laughs> Idę po mojego golda. Tutaj jeszcze 10 golda.
Twojego golda. Ha.
No to był mój gold.
Ha, ha, ha. Gówno dupa. Tak powiem, przyjacielu.
To są ukryte.
Tutaj mam Avenger Emblema.
Ukryte rzeczy. Strange plant! Gdzie to się daje?
Nie wiem.
<laughs> Czyż był kolesia, który już zginął?
Prawdopodobnie.
<laughs> Bany.
Ciulu.
Bany. Przepraszam. Musiałem.
Dobra, ja sobie chyba zrobię zbroję z tego Halloweenu. Bo mamy po prostu to, na to, żeby mieć, wiesz, zbroję.
Ale ja też?
Sobie zrobię, jak chcesz.
Pokaż mi. Gdzie masz ten Halloween? Ukradłeś. Złodzieju.
Aha, ta zbroja daje więcej.
Ukradłeś. 24, 12 styknie mi.
Czemu ta zbroja daje mniej?
Excalibur, robimy Excalibur, nie?
Dobra, powiedzmy, że zostanę. Ja nie robię Excalibura.
Czekaj. Melee Ranged Mana. Oho. Uhuhu.
Tu, dwa razy tyle. Chyba. A nie. 100 many mi dało, dobra. Spoko, ale nie no, jak jestem głupi. Przecież ja summonerem jestem, a ja to zrobiłem set cały.
No jesteś głupi. No to przykro mi. Ja będziesz w samonerowej musiał chodzić.
Zmarnowałem sztabki. Co?
Ale debil.
Co?
I tak w samonerowej musisz chodzić w takim razie.
Patrz, a ja zrobiłem cały set.
No to go noś przy sobie jakby co i tyle.
Ja! Zmarnowałem wszystkie te obie. Dobra, postawię sobie to tutaj. Co ja usunąłem teraz?
Nie muszę przypominać, że jesteś debilem, nie?
Nie, ty jesteś. Chodź, przetestujemy tego karta. Mamy pociągi. Muszę gdzieś być na dole.
Ja lubię jechać pociągiem.
Muszę gdzieś tutaj być.
Nie muszę.
Są tu gdzieś.
Nie ma.
Co to jest? Anumura fungus jakiś.
Zgredziu drogi, my teraz potrzebujemy wykopać chlorofit, a potem zbudować domek dla naszego ziomka truflowego.
I musimy zabić planterę. Też.
Zawieź planterę, to jak zdobędziemy chlorofit, bym potwierdza takie info.
Dobra, jest wózek. Tylko muszę założyć na początku ten kart. Jaki on jest super. A on strzela.
Czemu on tak się świeci?
Skąd wiesz? Ty, ale on szybki jest.
No tak się świeci.
Powinien strzelać.
Czemu cię wyprzedziłem?
No bo ja nie jechałem, wiesz? No i co, strzela?
Nie.
Powinien strzelać. Ktoś tak pisał, że strzela. Nie wiem. Nie, chyba nie strzela, wiesz. Ale szybki jest. Dobra. To my sobie później pozbieramy te wszystkie no tory sobie pozbieramy, porobimy.
Nie ginie. Wcale nie.
Zbudujemy przez całą mapę platformę. To już będzie przygotowane na wszystkie bossy.
Zgredzio, chodź na chwilkę. Chodź tu do mnie, bo tu jest potion, który dodaje 400 many i 80 zdrowia. Kup sobie od niego.
Co to jest za koleś?
Taki NPC, który sobie chodzi.
Ten Strange Breath.
Króliczek.
Strange Breath?
Tak. Nie no, ale na odcinku będziemy robić to kopanie chlorofitu i tak dalej.
Kupiłem.
Więc no, zapraszamy do kolejnych filmów, nie? I łapeczki oczywiście oczekujemy i komentarzyki.
No, spoko, tylko czekaj. Spelunker Glowstick, tego nie chcę, bo torcza nie chcę, Blue Conservative. Jojo, to są jojowe rzeczy.
Ale jajo ci niepotrzebne, bo jest dla wojownika. A wojownikiem jest u nas Paweł.
Dobra, kupię sobie pełno tych potów. Bo one jest spoko, kupię sobie jeszcze. Tyle, 4 staki mi wystarczą. Więc spoko. A ty co się tam bawisz? Nie masz co robić?
Nie.
Jak się bawić? Chodź tutaj pojedziemy. Pościgamy się, dawaj. Tu staniemy.
Nie.
W lewo stań, tu, na dole.
Ja bym wolał tutaj.
Dobra. Tutaj. 3, 2, 1. Teraz!
Nie wiem, gdzie pojechałem.
Ej, nie macie.
No pojechałem gdzie indziej.
No ty trollu! Przecież ty myśl...
Ale szybko się porusza. Będzie trzeba zrobić sobie takie tutory, wiesz, po całej mapie. Będziemy się szybko poruszać, Max.
A co mówiłem?
No to dobra, no.
No.
No niech ci będzie.
Ale serio, spoko to jest, że te karty dodali.
No.
I spoko to jest też na bossów. Będziemy sobie tylko, wiesz, jechać tym i zabijać bossy i tyle.
No na przykład planterę, tak.
Glowing mushroom daj.
Dobry pomysł.
No a czemu nie?
No to tylko na jednego bossa będzie działało, ale dobra, tam spoko.
Będziemy się poruszać po całej mapie, o to chodzi. Bardzo szybko. Tylko o to chodzi.
Cieszę się twoim szczęściem.
Więc nie mów. A jakby go tak zdajować? Pokaż, jak będzie wyglądał po zdajowaniu. Jak dziwnie. Nie tu, tu.
Ja mam zdajowanego przecież.
Ja sobie dałem taki niebieski. Zdajowany, dobra. No to subskrybenty, komenty, wapenty, w górenty i piszenty, co źle robięty, co nie?
Nie!
Bo my nie robimy źle, co?
Cześć.
A, dobra, dobra, nie no, piszcie tam.
Dokładnie, my robimy najlepiej wszystko.
<laughs> I ja odchodzę, trzymajcie się. Mam odejść, jak mam odejść i kurczak ma odejść i ma się wszystko skończyć, to napiszcie.
Ja też. Tak.
No. To tak, kurczak.
Tak.
Taka jest prawda.
Gdzie skończysz to kurwa?
<laughs> Dobra, cześć. No jeszcze Maryśka przyszła.
Strzela, strzela.